Our future is gone. Monsters we created are all around. We have to survive now. Sunshine is gone. What's left of the world live under the ground. But through the cold and fear, we see the dawn. We fight like the
Dzień dobry, jestem Pan Kawia i dzisiaj opowiem Wam, gdzie nie jest baza. Wybór najlepszego miejsca do obozowania to dylemat pierwszych dni. Gdzie w takim razie jest baza? Odpowiedź na pytanie tego typa, co jeszcze dobrze z lobby nie wyszedł, jest banalnie proste. Bo baza zwykle jest na oazie, blisko Króla Świń, niedaleko bagien, w pobliżu wormhola z ciekawym połączeniem lub też obok księżycowego piedestału, ponieważ jest to źródło przyjemnego chłodu, zaś event lunarny to świetna farma świńskich skór. W dzisiejszym materiale przedstawię Wam listę najgorszych miejsc na obóz. Bawoły to neutralne stworzenia żyjące na sawannie. Na pierwszy rzut oka posiadanie własnego stada w bazie wydaje się świetnym pomysłem. Kiedy jeden bawół zostanie zaatakowany, wszystkie inne znajdujące się w pobliżu staną się agresywne w stosunku do istoty, która zaatakowała stado. Przez swoje stadne zachowanie chętnie są wykorzystywane przez graczy do walki z hordami psów gończych, które co kilka dni skutecznie uprzykrzają sielankowe życie w Constant. Bawoły radzą sobie równie dobrze z deszczem żab, zapewniając niemalże nieprzejadalną górę mięsa. Chętnie stają do walki również z wszystkimi bossami. Jednakże nie polecam konfrontować tych uroczych stworzeń z większym przeciwnikiem, gdyż taka akcja kończy się zwykle całkowitą eksterminacją całego stada bizonów, które są dobrym źródłem mięsa, futra oraz rogów, które są użyteczne przy uprawie grządek. Warto jest mieć takiego sojusznika niedaleko obozowiska, lecz mieszkanie z nimi jest mocno uciążliwe przez ich okres godowy. Kiedy zacznie się okres godowy, bawoły wydają z siebie dźwięki identyczne z tymi, które możemy usłyszeć podczas ich śmierci. Ryczą, podnosząc się na tylnych nogach oraz machają ogonem. Dodatkowo w momencie zaczęcia się sezonu tylna część bawoła staje się zabarwiona na czerwono.
Podczas tego okresu neutralnie nastawione zwierzęta stają się istotami pragnącymi zamordować dosłownie każdego, kto tylko zbliży się do stada, więc ich obecność w bazie podczas okresu godowego jest naprawdę fatalnym pomysłem. Biom mozaikowy stanowi mieszaninę wszystkich mikroklimatów występujących w grze. Zazwyczaj występuje jeden na mapę, a mają tendencję do zajmowania sporego obszaru lub są mniejszymi kawałkami na terenie innych biomów. Charakterystyczną cechą tego biomu jest występowanie kawałków oceanu pomiędzy poszczególnymi partiami terenu oraz występowaniem deszczu meteorytów, które zależnie od rozmiarów pozostawiają po sobie różne rodzaje skał, kamienie i krzemienie lub księżycowe kamienie. Bezpośrednie trafienie przez meteor zadaje od 35 do 65 punktów obrażeń, w zależności jak dużym kawałkiem gruzu oberwiemy. Upadek meteoru burzy także wszelkie struktury możliwe do zniszczenia narzędziami. Pozostawia za sobą nieestetyczny ślad na ziemi, a wszystkie te współczynniki składają się na jedno z najgorszych miejsc do osiedlania się. Na wyspę lunarną można dostać się wyłącznie za pomocą łodzi. Kiedy wejdziemy na księżycowy ląd, wskaźnik poczytalności zostaje zastąpiony wskaźnikiem oświecenia, czyli tak zwanym stanem odwrotnej poczytalności. Na lunarnym biomie występuje kilka mikroklimatów. Kamienista plaża, gdzie znajduje się głównie trzcina, morskie drewna, wrukwiały oraz gładkie skały. Księżycowy archipelag, który składa się z kilku niewielkich wysepek, na których można znaleźć morskie kości i morskie drewno. Księżycowy las, który zawiera dużą ilość lunarnych drzew. Przy większym skupisku znajduje się co najmniej jedna siekiera z księżycowego szkła oraz kilka gniazd księżycowych pająków. Księżycowe łaźnie to biom, w którym znajdują się gorące źródła oraz salamandry.
A księżycowa kopalnia to najważniejszy biom na wyspie i znajdują się tutaj fragmenty niebiańskiego ołtarza oraz ogromne ilości księżycowego szkła oraz skał. Dobra naturalne, które oferuje księżycowa wyspa, jej niepowtarzalny, magiczny wręcz klimat oraz niemożliwość pojawienia się na niej jeleniocyklopa na pierwszy rzut oka mogą się wydawać dobrym miejscem do obozowania. Na wyspie żyją istoty, które skutecznie mogą uprzykrzyć obozowanie w tym miejscu. Salamandry, które są neutralnymi stworzeniami, lgną do źródeł ciepła, a ogrzane zmieniają się w swoją ognistą wersję. Posiadają wtedy podpalające ataki oraz upuszczają po zabiciu smoczy owoc. To niewielkie stworzonko ma bardzo dużo punktów życia, a walka z nim przez podpalające ataki jest mocno uciążliwa. Ataki psów gończych są również o wiele bardziej irytujące niż na stałym lądzie, gdyż zabite psy mają 50% szans na przeobrażenie się w ich upiorną księżycową wersję. Najważniejszym współczynnikiem deklasyfikującym wyspę lunarną jako miejsce na obóz jest obecność gestaltu, czyli niematerialnych istot atakujących gracza, który ma wysoki poziom oświecenia. Choć sam atak nie powoduje utraty zdrowia, otępia lub usypia postać, co jest mocno irytujące. Źródła magmy występują naturalnie na pustyni, zwykle 6 obok siebie. Są schronieniem dla lawarw. Emitują światło, które chroni przed atakami Charlie. Posiadają bardzo wysoką temperaturę, która wynosi 500 stopni, więc jeżeli postać, stworzenie, przedmiot lub struktura znajdzie się zbyt blisko stawu magmy, podpali się, nie licząc oczywiście ognioodpornych stworzeń i przedmiotów. Na stawie magmy można upiec jedzenie. Jak na razie brzmi to całkiem nieźle. Posiadanie w bazie stałego źródła światła oraz ciepła wydaje się kuszące. Jednakże wspominałam już, że jeziorka generują zapłon, a przetaczające się przez pustynię krzewy jałowca są łatwopalne, jak większość struktur w bazie. Jest jeszcze muchosmok, a chyba nie muszę wspominać, że to jeden z najgorszych współlokatorów.
Chwilę zastanawiałam się, czy są jakiekolwiek plusy mieszkania w ruinach i prócz fleksowania się maszyną pseudonauki w bazie i piękną posadzką niemożliwą do przeniesienia na powierzchnię, nie widzę żadnych plusów. No, może jeszcze możliwość farmienia ogromnych ilości koszmarnego paliwa wydaje się spoko opcją. Załóżmy, że wyczyściłeś sobie obszar pod bazę z małp jaskiniowych, ślizgaczy, zepsutych mechanicznych stworów, wszelkiej maści pajęczaków i pozostaje ci jedynie walka z cyklem koszmaru. Czym tak właściwie jest cykl koszmaru? Otóż jest to poziom strumienia mocy występujący wyłącznie w ruinach. Strumień ten charakteryzuje się przepływami i odpływami. Istnieją 4 oddzielne etapy koszmaru. Łącznie zajmują 40 segmentów czasowych, z czego każdy segment odpowiada 15 sekundom czasu rzeczywistego. Do rozszerzonego obserwowania aktualnej fazy koszmaru służy tulecytowy medalion. Naturalnie występującym źródłem światła w ruinach są koszmarne światła. Są niezniszczalne i docelowo pozostają zapieczętowane i nie dają światła. Jednakże ich funkcjonowanie jest ściśle uzależnione od cyklu koszmaru. Gdy ten osiąga kulminację, z koszmarnego światła wypełzają halucynacje, a koszmarne światło zmienia kolor i zaczyna emitować mocniejsze światło. Drugą cechą koszmarnego światła jest jego właściwość do obniżania zdrowia psychicznego postaci, gdy ta jest w pobliżu. Gdy koszmarne światło jest maksymalnie rozświetlone, obniża poczytalność o 15 punktów na minutę, zaś w trakcie ostrzegania przed koszmarem 10 punktów na minutę. W tym miejscu należałoby wspomnieć również o szczelinie koszmaru, która jest strukturą występującą w jaskiniach oraz ruinach jako alternatywa koszmarnych świateł. W czasie koszmaru szczelina rozbłyskuje czerwonym światłem i pojawiają się z niej pełzające zgrozy i dzioby terroru. Spadek poczytalności naszej postaci będzie wynosił wtedy 15 punktów na minutę. W przeciwieństwie do koszmarnych świateł świeci nawet w fazie spokoju, emanując niebieskim światłem.
Szczelina koszmaru zapewnia dobre źródło światła, ale tylko w fazie spokoju. Założenie bazy w pobliżu tychże struktur jest de facto koszmarne i wróćmy może do zakładania bazy na oazie, koło bagien, przy królu świń lub w każdym innym miejscu, gdzie będzie Ci się przyjemnie grało. Mówiła do Was Pan Kawia i widzimy się w kolejnych materiałach, które już niebawem. Pa!
Everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not a stranger tonight?